Organy centralne administracji rządowej. Ten fragment rozdziału pochodzi z podręcznika Podstawy prawa i postępowania administracyjnego, kwalifikacja A68.2 do nauki zawodu w Szkole Policealnej Technik Administracji. Jako nauczyciel polecam ten podręcznik, aczkolwiek trudno go bardzo dostać. I w związku z tym przeczytam Państwu teraz ten fragment rozdziału. Podręcznik ukazał się nakładem wydawnictw szkolnych i pedagogicznej. Organy centralne administracji rządowej. Zapamiętaj, organy centralne to takie organy administracji rządowej, które obejmują swoją kompetencją terytorium całego państwa i są podporządkowane naczelnym organom administracji. Informacja praktyczna. Przykładowo komendant główny policji jest organem centralnym, ale nie naczelnym, gdyż podlega ministrowi spraw wewnętrznych. Z kolei Najwyższa Izba Kontroli jest organem naczelnym, ponieważ podlega jedynie kontroli Sejmu. Konstytucja Rzeczypospolitej nie reguluje pozycji centralnych organów administracji rządowej, a nawet ich w ten sposób nie definiuje. W znaczeniu ustrojowym centralnymi organami administracji państwowej są te, które nie wchodzą w skład Rady Ministrów. Mogą one mieć charakter kolegialny, np. Komisja Papierów Wartościowych, w której organem jest prezes, lub indywidualny, np. Główny Inspektor Sanitarny lub Generalny Konserwator Zabytków. Centralne organy administracji państwowej są niekiedy nazywane quasi-resortami lub quasi-ministerstwami ze względu na to, że podlegają Radzie Ministrów, premierowi bądź właściwemu ministrowi. Podstawowym kryterium odróżniającym organy centralne od organów naczelnych jest to, że kierownicy lub szefowie organów centralnych nie wchodzą w skład Rady Ministrów. Mimo że zakres ich zadań i kompetencji obejmuje cały obszar państwa, nie mają konstytucyjnych uprawnień do wydawania aktów prawnych w formie rozporządzeń. Mogą jedynie stanowić akty prawne niższego rzędu. Reasumując, organ centralny administracji rządowej, nie będący organem naczelnym, charakteryzuje się tym, że obejmuje swoją kompetencją terytorium całego państwa, Konstytucja Rzeczypospolitej nie reguluje jego statusu prawnego, nie jest włączony do składu Rady Ministrów, jest podporządkowany naczelnym organom administracji. Wyróżnia się dwie kategorie organów centralnych. Centralne organy państwowe tworzone są drogą aktów rangi ustawowej, a wyjątkowo aktami niższego rzędu. Ich tworzenie i znoszenie odbywa się dosyć często, więc ich lista w zasadzie nie jest stała. Konstytucja nie stwarza bezpośrednich podstaw do tworzenia tych organów. Centralne organy są zwykle powoływane przez prezesa Rady Ministrów. Organy centralne często podlegają swoim organom zwierzchnim, właściwym ministrom, są to m.in.
Centralny Urząd Górniczy, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, Generalny Konserwator Zabytków, Generalny Inspektorat Sanitarny, Generalny Inspektor Transportu Drogowego. Centralne konstytucyjne organy państwa. Organy tworzone mocą Konstytucji Rzeczypospolitej. Należą do nich m.in. Sejm, Senat, Urząd Prezydenta RP, Urząd Premiera i Rada Ministrów, sądy powszechne, Sąd Najwyższy, Trybunał Konstytucyjny, Trybunał Stanu. Najważniejsze funkcje organów centralnych to współtworzenie polityki rządowej, wydawanie aktów prawnych, rozstrzyganie konkretnych spraw w drodze sądów administracyjnych, sprawowanie kontroli i nadzoru w sferze swoich kompetencji. Organy terenowe administracji rządowej. W skład administracji państwowej rządowej wchodzą nie tylko organy centralne i naczelne, lecz również terenowe, to znaczy obejmujące swoim działaniem oznaczoną część terytorium kraju, np. województwa. Według ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o administracji rządowej w województwie administrację publiczną w województwie wykonują organy administracji rządowej oraz organy samorządu województwa. Informacje na temat organów samorządu województwa zamieszczono w dalszej części podręcznika. Teraz przyjrzyjmy się administracji rządowej na szczeblu regionalnym. Szczebel centralny omówiono powyżej. Punkty 2.2 i 2.3. Administrację rządową na obszarze województwa wykonują następujące organy. Wojewodowie będący przedstawicielami Rady Ministrów w terenie, kierownicy zespolonych służb inspekcji i straży wykonujący zadania i kompetencje określone w ustawach w imieniu wojewody z ustawowego upoważnienia lub własnym, jeżeli ustawy tak stanowią. Organy administracji niezespolonej, działający pod zwierzchnictwem starosty kierownicy powiatowych służb inspekcji straży wykonujący zadania, kompetencje określone w ustawach. Organy samorządu terytorialnego, jeżeli wykonywanie zadań administracji rządowej wynika z ustawy lub zawartego porozumienia. Organy innych samorządów, jeżeli wykonywanie zadań administracji rządowej następuje na podstawie ustawy lub porozumienia. Wojewoda. Wojewoda jest zwierzchnikiem zespolonej administracji rządowej, kieruje nią, koordynuje jej działalność, zapewnia warunki do skutecznego jej funkcjonowania i ponosi odpowiedzialność za rezultaty jej działania. Wojewoda jest przedstawicielem rządu na obszarze województwa, artykuł 152 Konstytucji Rzeczypospolitej. Zastępcą jest wicewojewoda. Wojewodę powołuje i odwołuje prezes Rady Ministrów na wniosek ministra właściwego do spraw administracji publicznej. Sejmik województwa, będący organem samorządowym do spraw, nie jest pytany o opinię na temat kandydata mającego objąć stanowisko wojewody. Wicewojewodę powołuje prezes Rady Ministrów na wniosek wojewody.
Premier jest też przełożonym wojewody, uprawnionym do kierowania do wojewody zarządzeń i poleceń. Nadzór nad działalnością wojewody sprawuje prezes Rady Ministrów i minister właściwy do spraw administracji publicznej. Nadzór ten ma gwarantować przestrzeganie przez wojewodę nie tylko prawa, ale i polityki rządu, rzetelności i gospodarności, przestrzeganie przez niego poleceń i wytycznych otrzymanych od premiera. Wojewoda w razie przyjęcia dymisji rządu przez prezydenta Rzeczypospolitej składa dymisję z zajmowanego stanowiska wraz z sekretarzami i podsekretarzami stanu w ministerstwach oraz wicewojewodami. Na stanowisko wojewody może być powołana osoba, która posiada obywatelstwo polskie, posiada tytuł zawodowy magistra lub tytuł równorzędny, posiada trzyletni staż pracy w zakresie kierowania zespołami ludzkimi. Nie była skazana prawomocnym wyrokiem sądu za umyślne przestępstwo ścigane z oskarżenia publicznego lub umyślne przestępstwo skarbowe. Korzysta z pełni praw publicznych. Cieszy się nieposzlakowaną opinią. Obowiązki wojewody w zakresie wykonywania polityki Rady Ministrów to dostosowywanie do miejscowych warunków celów polityki Rady Ministrów oraz, w zakresie i na zasadach określonych w odrębnych ustawach, koordynowanie i kontrolowanie wykonywania wynikających stąd zadań. Zapewnianie współdziałania wszystkich organów administracji rządowej i samorządowej działających w województwie i kierowanie ich działalnością w zakresie zapobiegania zagrożenia życia, zdrowia lub mienia oraz zagrożeniom środowiska, bezpieczeństwa państwa i utrzymania porządku publicznego, ochrony praw obywatelskich, a także zapobieganie klęskom żywiołowym i innym nadzwyczajnym zagrożeniom oraz zwalczanie usuwania ich skutków na zasadach określonych w odrębnych ustawach. Ocenianie stanu zabezpieczenia przeciwpowodziowego województwa, opracowywanie planu operacyjnego ochrony przed powodzią oraz zgłaszanie i odwoływanie pogotowia i alarmu przeciwpowodziowego. Wykonywanie i koordynacja zadań w zakresie obronności bezpieczeństwa państwa oraz zarządzania kryzysowego wynikającego z odrębnych ustaw. Przedstawianie Radzie Ministrów za pośrednictwem ministra właściwego do spraw administracji publicznej projektów dokumentów rządowych w sprawach dotyczących województwa. Wykonywanie innych zadań określonych w odrębnych ustawach oraz ustalonych przez Radę Ministrów i Prezesa Rady Ministrów. Wojewoda posiada również uprawnienia kontrolne. Kontroluje m.in. wykonywanie przez organy rządowej administracji zespolonej w województwie zadań wynikających z ustaw i innych aktów prawnych wydawanych na podstawie upoważnień w nich zawartych, ustaleń Rady Ministrów oraz wytycznych i poleceń Prezesa Rady Ministrów.
Wykonywanie przez organ samorządu terytorialnego i inne podmioty zadań z zakresu administracji rządowej realizowane przez nie na podstawie ustawy lub porozumienia z organami administracji rządowej. Wojewoda w szczególnie uzasadnionych przypadkach może kontrolować sposób wykonywania przez organy niezespolonej administracji rządowej działającej w województwie zadań wynikających z ustaw i innych aktów prawnych wydanych na podstawie upoważnień w nich zawartych. Kontrola, o której mowa powyżej, wykonywana jest pod względem legalności, gospodarności, celowości i rzetelności w odniesieniu do działalności organów administracji rządowej oraz innych podmiotów. Legalności, gospodarności i rzetelności w odniesieniu do działalności organów samorządu terytorialnego. Wojewoda jako zwierzchnik rządowej administracji zespolonej w województwie kieruje nią i koordynuje jej działalność, kontroluje jej działalność, zapewnia warunki skutecznego jej działania, ponosi odpowiedzialność za rezultaty jej działania. Organy rządowej administracji zespolonej w województwie wykonują swoje zadania i kompetencje przy pomocy Urzędu Wojewódzkiego, chyba że odrębna ustawa stanowi inaczej. Szczegółową organizację rządowej administracji zespolonej w województwie określa statut Urzędu Wojewódzkiego. Wojewoda może także wydawać polecenia obowiązujące wszystkie organy administracji rządowej działającej w województwie, a w sytuacjach nadzwyczajnych, o których mowa w artykule 22 punkt 2, obowiązujące również organy samorządu terytorialnego. O wydanych poleceniach wojewoda niezwłocznie informuje właściwego ministra. Sytuacjami nadzwyczajnymi są również sytuacje kryzysowe w rozumieniu ustawy z dnia 26 kwietnia 2007 roku o zarządzaniu kryzysowym. Dziennik Ustaw nr 89, pozycja 590 ze zmianami. Polecenia te nie mogą dotyczyć: po pierwsze, rozstrzygnięć co do istoty sprawy załatwianej w drodze decyzji administracyjnej. Po drugie, czynności operacyjno-rozpoznawczych, dochodzeniowo-śledczych oraz czynności z zakresu ścigania wykroczeń. Właściwy minister może wstrzymać wykonanie poleceń wydanych organom niezespolonej administracji rządowej i wystąpić z wnioskiem do prezesa Rady Ministrów o rozstrzygnięcie sporu, przedstawiając jednocześnie stanowisko w sprawie. Wojewoda wykonuje zadania przy pomocy wicewojewody albo pierwszego i drugiego wicewojewody. Wicewojewoda jest powoływany i odwoływany przez prezesa Rady Ministrów na wniosek wojewody. Na stanowisko wicewojewody może być powołana osoba spełniająca wymogi przewidziane na stanowisko wojewody. Spory między wojewodami oraz między wojewodą a członkiem Rady Ministrów lub centralnym organem administracji rządowej rozstrzyga prezes Rady Ministrów. O czym mówi artykuł 10.
W celu usprawnienia działania organów rządowej administracji zespolonej w województwie, wojewoda może tworzyć delegatury Urzędu Wojewódzkiego. Wojewoda wykonuje swoje zadania za pomocą Urzędu Wojewódzkiego. Urząd Wojewódzki dzieli się na wydziały i inne komórki organizacyjne, zależnie od potrzeb. Na czele Urzędu Wojewódzkiego stoi dyrektor. Wojewoda nadaje Urzędowi Wojewódzkiemu status podlegający zatwierdzeniu przez prezesa Rady Ministrów zastrzeżeniem ustawy piątej. Statut jest ogłaszany w wojewódzkim Dzienniku Urzędowym. Szczegółową organizację oraz tryb pracy Urzędu Wojewódzkiego określa regulamin ustalony przez wojewodę w drodze zarządzenia. Administracja zespolona i niezespolona. Terenową administrację rządową można podzielić również w sposób bardziej ogólny na wykonujący swoje zadania i kompetencje za pomocą Urzędu Wojewódzkiego, wojewodowie i podporządkowane im organy. Po drugie, administrację niezespoloną, organy podporządkowane bezpośrednio ministrom, np. izby skarbowe i urzędy skarbowe zarządzające finansami państwa. Administracja niezespolona to organy podlegające bezpośrednio właściwym ministrom i realizujące zadania wynikające z kompetencji tych ministrów. Istotne znaczenie ma to, że ustawodawca ograniczył możliwość powstawania nowych organów administracji niezespolonej. Ustanowienie organów administracji niezespolonej może następować wyłącznie w drodze ustawy, jeżeli jest to uzasadnione ogólnopaństwowym charakterem wykonywanych zadań lub terytorialnym zasięgiem działania przekraczającym obszar jednego województwa.